Siemaneczko widzowie, w kolejnym filmie na tym kanale. Dzisiaj gramy w taką gierkę. W ogóle ja ją grałem, tylko nie nagrywałem i zacznijmy od tego, ile mam aut. To jest początkowe, oczywiście już ulepszyłem go w środku, czekajcie, bo nie pamiętam. Tak wygląda. Jak typowy golf, ja lubię golfy, nie? Na przykład tutaj się zmienia kolor, różne rzeczy. Na przykład w środku tak wygląda. Ładny golfik. Drugie auto to jest B M A. Ja kocham B M A, ale ja chcę mieć czarną. Czarna będzie. W środku nie pokazuję. Tutaj na to możemy pozbierać. Tutaj za reklamy, tutaj Mercedes też czarny będzie. Bardziej biały. Tesla. Mi- miałem ją, a na razie sprzedałem ją. No i taki coś. Nie pamiętam marek aut. No i taki ten, to to będzie czarny. No i B M W, ładne. Audi na razie nie ma. Uuu, jakieś nowe autka. A takie starsze. Mm. No właśnie. Tu mamy tyle aut. Czekajcie. A, co za pieniądze, bez sensu. Stare auta za pieniądze. Ale tu są auta piękne. Ej, what? Tu mi się usunęła ta B M A. O chłopie. O chłopie. To była moja B M A. Przecież to mam tylko ten. Raz, dwa, trzy, trzy, cztery, pięć. Pięć aut. Dobra, zacznijmy od tego. Nocny. Posłuchajcie, bo nie wiem, czy nie będzie muza. Ja na chwilę jestem cicho. A, reklama. Dobra, będę cicho. I posłuchajcie. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Czekajcie. Dobra, pieniążki. No jak widzicie, to tutaj nie za ładne, rozbije się, czekajcie. Driftem.
Kurczę, szkoda. Pół. Rozbijamy się. Wracamy.
Dołącz do przygody z Lego Dreams.
Nie chce mi się wyłączyć. Nie, wyłączam, bo internetu nie będzie.
Kolejne wspomnienie do mojej kolekcji.
U, myślałem, że skończyłem nagrywanie. No i może sobie ulepszymy tą B M E. Czekajcie, kolor. No jaki, jakiś czarny, nie? Taki? No to jest bardziej niebieski, ja bym... O, to już jest czarny. Kupujemy. Mm. Jakieś znaczki. Bez, bo brzydko tak. Ej, no tak niebiesko? Nie. Bez, bez. A co tak? Felgi. No ciemny kolor bardzo się podoba. No takie mogą być. Ym, jakieś tam dodatki. A, felgi to już zostają. Ulepszenie. Kierowanie powinno... A, bo tu... Nie no, prędkość nie. Hamulce możemy co najmniej trochę. No i kierowność gdzieś tyle. I przechodzimy do... O, jeszcze zmienimy w naszym Mercedesku. Na razie wszędzie kolory zmieniamy. No i tu będzie bardziej biały, tylko nie wiem, jak się tu ustawia, powinny być kolory. A tu? Nie, tu są takie... By czarny to ja wiem, że tak. O. No czarny też może być ładny. Całkiem. Kupujemy. Felgi musimy inne. Nie, nie. Tu są felgi. Czarne mogą być. Też. Pyk. Tutaj w tym aucie tyle będzie. Tutaj nie ma co zmieniać. Naszym pięknym. I tutaj jedynie chyba kolor. No i felgi też. <laughs> Możecie zauważyć, że ulubiony kolor to czarny. No taki drugi można powiedzieć bardziej. No i reszt aut nie mamy. Przechodzimy do golfika. A może teraz jakaś inna mapka początkuję? Ta, ta. Reklama będzie. Jakaś głupia to.
Razem się ścigamy, razem składamy. Nowe zestawy Lego Mercedes. Połączeni miłością do wyścigu.
No na pewno. Najpierw wyzwanie, żeby to ten. Jakoś ten. Dobra. U, ten to ten. Posłuchajcie sobie.
Tutaj będziemy musieli ulepszyć przyspieszenie i szybkość, bo tutaj przyspieszenie to powiem wam. Ale to jest ładne autko, mi się podoba na przykład. Pyk. No nie ładne. No jedynie to czerwone jest. O, teraz. Teraz szybciej się rozpędza. Co tu jest? Co tu mamy? O, razy dwa pieniędzy. Ha! Bo mi się kończy razy dwa. Kurde, teraz to. Dobra, mamy pieniądze. Ale zebrałem. Jak jedziesz powoli, jest spoko, się driftuje tak stówka, albo jak nie ma ruchu. Jedziesz z dwieście. Tego Mercedesa musimy przetestować, to ja się rozbijam. Czyli teraz Mercedeska. To w sumie lecimy po kolei. To teraz tego Mercedeska testujemy. Też, też głos. I pod względem dźwięku to to jest moje ulubione auto. Szybkości to chyba też. Dobra, rozbijamy się. Czekaj. Dobrze się... O, teraz. Teraz tak szybko leci ci kaska. Idziesz tak, dobra. Musimy przetestować wszystkie autka, to nie zajmie nam to jakoś mega długo. Nie mam... By mi się nie usunęły auta, to by było dłużej. Dobra, rozbijamy się. Mm. Porsche testowaliśmy. To jest chyba ostatnie autko, czego widzę. Tak. Mhm. Nasze ostatnie autko. No i też głos. <clears throat> Pod względem dźwiękości to bym dał dwójkę. Jakby ładny. Dał do tego. Nie no, pierwszy daję. Chociaż nie wiem, czy na prawdziwe to auto to ma taki Mercedes ten. Ale ja tak za Mercedes, za Audi nie przepadam.
Zygzak wznawia konkurs na najszybszy przejazd.
Dobra widzowie, na dzisiaj to będzie wszystko. Jeżeli się wam podobało, zostawcie łapkę w górę.
Podkręcamy tempo tej wycieczki.
Dzięki za oglądanie. Siema!